Szia, Adam Varga vagyok az Az Igazság Feltárása magazintól. Czy polityka i świat celebrytów mogą się połączyć w najbardziej nieoczekiwany sposób? Okazuje się, że tak. **Premier Węgier, Viktor Orbán, postanowił zaadoptować zebrę, ale nie sam. Do pomocy w tym niecodziennym zadaniu zaprosił samego Gáspára Győző, czyli popularnego Győzikę. Sprawa szybko obiegła media i wywołała falę komentarzy. Jak to się stało, że premier poprosił o pomoc właśnie pala celebrytę znanego z reality show? Czy cała akcja to tylko żart? Czy może Viktor Orbán naprawdę chce zostać rodzicem jednej z zebr w budapeszteńskim zoo? Dowiecie się wszystkiego w tym filmie. Mielőtt belevágnánk, ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, és iratkozzatok fel a csatornánkra, hogy ne maradjatok le a legújabb tartalmainkról. És ne felejtsétek el megnyomni a harang ikont, hogy elsőként értesüljetek, amikor új videót teszünk közzé. Kezdjük is! Wszystko zaczęło się od tego, że Viktor Orbán oficjalnie zgłosił chęć adopcji zebry w budapeszteńskim zoo. Jak informuje strona internetowa ogrodu zoologicznego, adopcja jest symboliczna. Wystarczy przekazać minimum 15 tysięcy forintów, aby zostać rodzicem wybranego zwierzęcia. Adopcja nie oznacza, że zwierzę zmienia właściciela. Zebra zostaje w zoo, a opiekun nie ma do niej specjalnych praw. Ale to wcale nie powstrzymało premiera Węgier przed podjęciem decyzji. A kto miał mu pomóc w wyborze zebry? Gáspár Győző, znany showman i wielki fan zwierzęcych wzorów. Gdy tylko wieść o adopcji dotarła do Győzikiego, natychmiast zareagował pełen entuzjazmu. W swoim wpisie w mediach społecznościowych wyznał: Miniszterelnök úr idei bejelentései mind szenzációsak, de a mai a szívemből sült. Hamarosan kijelenthetjük. Orbán Viktor, miniszterelnök úr SN zebra családtagok leszünk. Győzike dodał też, że jest gotów przynieść na uroczystość adopcji zebry specjalną kurtkę, czapkę i kocyk w zebrze wzory. Ale oczywiście tylko jeśli nie będzie to gorszyć opinii publicznej. To jednak nie koniec. Na wpis showmana odpowiedział sam Viktor Orbán. Kedves Győző, ajánlat elfogadva. Súlok, amint meglesz a zebrám. Sprawy nabrały jeszcze większego rozmachu, gdy Győzike otrzymał oficjalny list od premiera Węgier.
Dokument opatrzony pieczęcią premiera zawierał jasną prośbę: kérem, legyen a segítségemre, és a munkatársam kíséretében vállalja ki a megfelelő jóságot a fővárosi állat- és növénykert örökbe fogadható zebrái közül. A pénzügyeket intézem. Czy to oznacza, że Győzike został mianowany oficjalnym doradcą do adopcji zebry? Nie wszyscy byli pod wrażeniem tej nietypowej inicjatywy premiera. Burmistrz Budapesztu, Karácsony Gergely, postanowił dodać swój komentarz pod postem Orbána. Miniszterelnök úr, az Állatkert Budapest intézménye levél címzettjének, hogy is mondjam, sajátos. De hát segítsek. Karácsony dodał też link do strony zoo, informując, że zebry już mają swoje imiona i nikt nie może ich zabrać do domu. Na końcu w złośliwym tonie dodał: to oczywiste nawiązanie do wcześniejszych kontrowersji politycznych związanych z rzekomym szpiegowaniem opozycji przez rząd Orbána. Cała historia adopcji zebry przez Viktora Orbána z udziałem Győzikiego wywołała prawdziwe zamieszanie. Czy premier Węgier naprawdę chce adoptować zebrę, czy to tylko PR-owy żart? Dlaczego akurat Győzike miał pomóc w wyborze zwierzęcia? Czy to kolejna odsłona politycznej wojny na Węgrzech, czy tylko niewinna zabawa? A wy co o tym sądzicie? Czy to wszystko jest tylko medialnym show? Czy może rzeczywiście Viktor Orbán chce wprowadzić zebry do świata polityki? Dajcie znać w komentarzach.
Ne felejtsetek el feliratkozni!